Tutaj spał Ojciec Święty?
Questa qui è dove dormiva il Santo Padre.
Tutaj była sypialnia Ojca Świętego.
Negli ultimi anni sì.
Avete un'udienza migliore che in Roma.
Ah sì, senz'altro.
Lubiał dwie rzeczy: ciastko i kawę. Chcieliśmy, żeby te wyprawy, to wszystko było raczej w dyskrecji. Przed każdą podróżą były ostrzeżenia. Nikt poza mieszkańcami tego domu nie widział. Ktoś to zdjęcie wykradł.
Co ten Angelo wciąż fotografuje?
No aleśmy tak nie były przygotowane, Angelo.
Un uomo che non, di estrema umiltà, di estrema bontà, un uomo che viverci insieme ci si accorgeva che si sapeva di santità.
Jan Paweł II to niesłychanie pokorny człowiek. Przebywając obok niego miałeś świadomość tego, że jest święty.
Era fuori dal normale.
Zupełnie jak nie z tego świata.
Tu się czuje jego ducha.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.